Powiem wam tak. No Karol Nawrocki powiedział, że będzie wetować podatki, że będzie i, i że będzie Polaków stawiał na pierwszym miejscu, więc to robi. Jedyne, co jest w tym dziwne, że zazwyczaj politycy mówią, a tego nie robią, a on to zrobił. Więc jakby to jest jedyna dziwna rzecz. Tak szczerze, powiem wam tak. Jak Karol Nawrocki nadal będzie sigmił, będzie sigmą, to rozważam wstępnie na razie, wstępnie, bo to jeszcze trzeba zobaczyć, czy się tutaj nic nie wykolei po drodze. Rozważam, żeby podmienić Karola Nawrockiego za Jose Mourinho, który jest w tle mojego profilu. Bo to wiecie, chodzi o to, że wchodzisz na mój profil i już wiesz, kurwa, że z niejednego, że z niejednego pieca chleb jadłem. I dlatego, i dlatego, jak dalej Karol Nawrocki się będzie dobrze sprawował, to nie wykluczam tego. Nie wykluczam. Leszek Miller, tak? Prezydent Nawrocki uznał, że świadczenie osiemset plus powinno przysługiwać wyłącznie tym obywatelom Ukrainy, którzy podejmują pracę w Polsce. Zawetowana przez niego ustawa była projektem rządowym, przedłużającym prawa do świadczenia wychowawczego dla wszystkich Ukraińców przebywających w naszym kraju. Obecny mechanizm, którego rządowa nowelizacja nie zmieniała, sprzyjał masowym nadużyciom ujawnianym podczas kontroli Z U S i samorządów. Raport z N I K z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wskazywał na brak skutecznych narzędzi weryfikacji oraz opóźnienia w wymianie danych z Ukrainą. Nawrocki zrobił więc to, na co wielu wcześniej miało odwagi, szczególnie wobec obywateli Ukrainy. Wyciągnął wtyczkę z maszyny drukującej pieniądze dla wszystkich i pokazał, że polityka socjalna to nie tylko festiwal empatii na cudzy rachunek. Pozostaje mieć nadzieję, że taka praktyka stanie się trwała. I powiem wam jedną rzecz. To też jest postulat, to też jest postulat Donalda Tuska i Rafała Trzaskowskiego. Pomimo że oni się teraz będą zapierać, że nie. Ale nawet taki prosocjalny, bo wiecie, to też trzeba odróżnić lewicę obecną od, lewicą S, od lewicy S L D, która była e, tam w dwa tysiące stary, nie wiem, no to powiedzmy do tego dwa tysiące piątego roku, no i potem jeszcze jedną kadencję byli, no ale taka, taka ta mocna lewica była do wyborów w dwa tysiące piątym roku, nie? Gdzie oni rządzili. Więc nawet taki prosocjalny Leszek Miller, bo nie można powiedzieć prolewicowy, bo, to, bo zaraz ktoś pomyśli, że Leszek Miller kurwa chodzi z kurwasem na czole i wiesz, e, i krzyczy, że jest czysta płci. Ja nie wiem, jakie on ma poglądy w tym temacie, ale no takiego, e, takiego nie słyszałem. Nie jest to coś, czym zasłynął. Ja uważam ogólnie, że nie ma żadnych podstaw. Może zacznijmy od początku. Na samym początku wojny, jak przyjechali tutaj ci ludzie, to, to porównałbym to trochę do takiego miesiąca miodowego, czy nawet roku miodowego, e, który jest e, Jak się zaczynasz z dupą spotykać. Nie przeszkadzają ci jej wady, widzisz jakiś tam, wiesz, jest jakieś tam delikatne zauroczenie. Wiadomo, że nie tyle miłością, co bardziej empatią bym te uczucie zastąpił. Czyli no widzisz, że ludzie sobie mieszkają na tej Ukrainie, no nie jest to jakiś najbogatszy kraj, a jeszcze tutaj nasz wspólny wróg, który nam też dużo krzywdy zrobił, czyli Rosja, ich najeżdża. No i widzisz te bombardowane domy, te uciekające rodziny, te płaczące dzieci.
Spola tysiąc dwadzieścia dwa przesyła sześć złotych dziewięć.
Jest ci przykro. Tak, no to jest, ja dzisiaj też to zapostowałem. Więc to jest jakby, to nie jest coś takiego, wiecie, oni teraz... O, wie-, wiecie, wie, wie, wiecie jak ja mam problem największy z polskimi politykami? Taki, że oni nie mają swoich postulatów, oni mają, albo inaczej, oni nie mają jednej linii swoich postulatów, tylko oni mają, i to się nie tyczy tylko Donalda Tuska czy Jarosława Kaczyńskiego, bo to tak zawsze jest. Polska polityka niestety polega na tym, żeby być w wiecznej opozycji. Czyli jeśli Donald Tusk, który jest z Platformy, mówi, że trzeba pomagać Ukraińcom, a ty nie jesteś od Donalda Tuska, to mówisz, że nie trzeba im pomagać. Jeśli, jeśli potem ty uważasz, że trzeba im pomagać, to on nagle będzie twierdził, że nie trzeba im pomagać. To jest jakby, kurwa, to jest, to jest takie skandaliczne, nie? Jakby i te same postulaty, które twoi przewnicy, przeciwnicy polityczni mają, nagle już ci się nie podobają i to jest, i to jest dramat. No ale dobra, wracając do tych Ukraińców. No to Rosja najechała na tą Ukrainę i wszystkim było przykro, no i patrzyłeś na te płaczące dzieci i, i, i w naszym polskim narodzie też się odezwało coś takiego, kurwa, my też tak mieliśmy, nas też najechali, trzeba im pomóc. I ludzie poszli i pomagali. I potem wydarzyły się dwie rzeczy. Niektórzy się zniechęcili do tej pomocy, bo ja na przykład bezinteresownie sporo pomogłem. Byliśmy, wy-, wydając, nie, nie, że kurwa, mówiłem, że pomagam, tylko rzeczywiście pojechaliśmy, pomogliśmy. Jeszcze potem dużo później też pomagaliśmy, pomimo że już nigdzie to nie było publikowane. Nawet mało osób o tym wie, ja kiedyś o tym wspominałem, niekoniecznie wszyscy muszą o tym wiedzieć. Jak w okolicach, kiedy doszło do napaści Rosji na Ukrainę, w tym dwudziestym drugim roku, ja po miesiącu miałem walkę. I napisał do mnie D J Remo, który jest właścicielem firmy Mugo. To jest taka firma, y, która, gdzie możesz po prostu wrzu-, wrzu-, no oni dystrybuują muzykę w dużym skrócie. Czyli ty, będąc totalnie nieznaną osobą, możesz nagrać sobie piosenkę, wrzucić to do Mugo, oni to wrzucą na Spotify'a, na Tidala, jak nagrasz płytę, to pewnie do Empiku ci ją wrzucą i tak dalej, nie? Taka firma. I on wtedy startował, no powiedzmy może nie, nie tyle, że wtedy ta firma wystartowała, no ale wtedy bardzo dużo na marketing oni, oni kładli, no i odezwał się do mnie D J Remo i mówi, ty słuchaj, co byś chciał za nalepkę Mugo? Ja mówię, mordo, nic od ciebie nie chcę, nie? Jakby znamy się dziesięć lat, nie, nie chcę nic od ciebie.
On mówi, nie no, tak trochę głupio. On mówi, no dobra, to ja to wrzucę na, to ja wrzucę te pieniądze, które bym ci dał na, na pomoc tym ludziom. Ja mówię, okej, mi pasuje. Ja nie wezmę od kolegi pieniądze, pie-, pieniędzy, on uważa, że to jest usługa, za którą trzeba zapłacić, więc jakby wspólnymi w konsensusie doszliśmy do tego, że okej, on tam y, jakieś pieniądze wrzuci na, y, na pomoc. On tam wtedy, z tego co pamiętam, on ma jakieś czy jedno, czy kilka mieszkań i on też wtedy, wiesz, bo też była tak, że ktoś miał, ktoś miał pustostany, to na przykład jak przyjeżdżali ci ludzie, no to na jakiś czas nieodpłatnie y, te lokale im dawał. Tylko tamtego czasu się dwie rzeczy wydarzyły. Raz, pierwsza, która na przykład najbardziej, najbardziej przeszkadza ludziom takim jak ja, bo ja nie mam nic do Ukraińców. Dla mnie człowiek jak człowiek, nieważne czy biały, czy z Polski, czy skądkolwiek, nieważne. Przede wszystkim z Ukrainy bardzo często można się zetknąć, yy, jeśli chodzi o przekaz polityczny, który stamtąd idzie, że oni, taka bezwdzięczność. I, i to się objawia nawet w takich trywialnych y, momentach, jak wychodzi ten prezydent Zełenski i mówi: chciałbym podziękować Niemcom, Francuzom, Brytyjczykom i Amerykanom. Okej? Jakby, jak dobrze pamiętam, Niemcy w ogóle nie chcieli pomagać. Chcieli wysłać, kurwa, tysiąc kasków, kurwa, z drugiej wojny światowej, hełmów. Dopiero, dopiero taki nacisk opinii publicznej, że halo, pomóżcie, kurwa, co wy odpierdalacie. Olaf Scholz, kurwa, weź się do roboty, e, sprawiła, że, bo wiesz, bo dla tych krajów to było tak, no dobra, podbiją ich, to podbiją. Nam to w sumie na rękę, kurwa, albo nam to tam nic nie zmienia, e, nie pomagamy. Dopiero tamci się bronili, opinia publiczna była taka mocno, żeby pomagać, więc ci politycy jak takie posłuszne kurwy poszły i pomogły. Ja uważam tak, na początku możesz komuś pomóc, dać jakiś, dać, dać wiesz, stówkę kurwa na rozruch, ale nic nie powinno być bezwarunkowe, nie? Przez trzy lata, słuchajcie, ja, przez, ja w pół roku nauczyłem się języka hiszpańskiego na takim poziomie, że mogłem chodzić do szkoły yy, i było okej. Tym bardziej przez trzy lata Ukraińcy mogą się polskiego języka nauczyć, który jest kurwa praktycznie taki sam. Wywo- wywodzi się, stary, wywodzi się te, te języki, no ogólnie no te języki są wszystkie takie same. Kto miał znaleźć pracę, ten znalazł pracę. Kto miał się zacząć utrzymać, ten się zaczął utrzymać. Nie ma, nie ma żadnego logicznego wytłumaczenia, żeby pompować pieniądze w ludzi, którzy już powinni się usamodzielnić do tego momentu. Żadnego. Czy miałem jakiś odgórny przymus, że się tego uczyć? Języka hiszpańskiego? Kurwa, no miałem dwie opcje. Albo się go nauczyć i rozumieć, co ludzie wokół mnie mówią, albo się nie uczyć i nie rozumieć, co ludzie wokół mnie lubią, mówią. A z racji tego, że w Hiszpanii, a przede wszystkim w miejscu, w którym ja byłem, nie było żadnego Polaka poza moją matką i siostrą i ojcem na początku, to chciałem rozumieć, co ludzie mówią dookoła mnie. Poza tym ja nie rozumiem momentu, w którym ty jedziesz do jakiegoś kraju i nie respektujesz zasad, które tam panują. Więc tak, e, tak jak mówię, ja nie mam problemu, ja nie mam problemu co do Ukraińców. Troszkę mnie irytuje, jedyne co mogę tutaj powiedzieć, troszkę mnie irytuje, jak ktoś świadczy jakąś usługę w Polsce i nie mówi w języku polskim i ja mam przez to gorzej. Czyli zamówię sobie, już jak już zamówię tego Ubera, to tam chuj że oni jeździć nie potrafią, bo to zawsze może się trafić, że ktoś jeździć nie potrafi. A nie wiem, zamówię sobie jedzenie i widzę, że ziomek w parku kurwa siedzi i chyba opierdala mojego cheeseburgera. Albo pisze do mnie po ukraińsku, ja nie rozumiem, o czym on mówi, nie? I najlepsze jest to, że potem, potem te bystre kurwa osoby z Twittera ze strony lewej piszą, o jakim trzeba być debilem kurwa, żeby cyrylicy nie znać. A jakim kurwa trzeba być debilem kurwa, żeby, nie wiem, żeby nie mieć swojego toru kartingowego. No nie wiem, kurwa, no takie pierdolenie kurwa bez sensu. Po chuju. Ja mam się uczyć cyrylicy, że jak przyjedzie Ukrainiec kurwa do Polski, to żebym, to żebym próbował, żebym spróbował przeczytać, co on próbuje mi powiedzieć. Więc no. Więc ja nie mówię o ludziach, bo ludzie, bo ludzie to ludzie, nie? Znajdziesz wdzięcznych, znajdziesz niewdzięcznych, ale linia polityczna rządu Ukrainy jest niewdzięczna, po prostu. Już abstrahując od tego, że oni nas po chuju powinni całować. My, obywatelom, kurwa, ich kraju w tak newralgicznym momencie nie tyle co pomogliśmy, co jeszcze się nimi zaopiekowaliśmy przez wiele lat. Teraz wiadomo, jest, jest, y, są, na, są zgrzyty, dochodzi do zgrzytów, jest, y, jest jak jest w niektórych miejscach. Wiadomo, że jeśli przyjechało tu parę milionów osób, to oni będą pić i będą popełniać przestępstwa, bo to w każdym społeczeństwie tak jest, e, więc też się to rzuca w oczy. Ale ja ludzi nie oceniam. Ja z tymi ludźmi, tym bardziej we Wrocławiu, pertraktuję na co dzień. Nie mam im nic do zarzucenia. Niektórzy są lepsi, niektórzy są gorsi. No, no nie będę tak mówił, ale politycy ukraińscy są kurewsko niewdzięczni. I tacy ludzie jak ja, którzy nie mieli problemu, żeby kurwa pojechać do sklepu i obładować, i obładować przejścia graniczne produktami, czy my nawet szyliśmy nieodpłatnie ubrania z naszego materiału za nasz hajs, które potem były wysyłane na front. Zresztą jakieś tam podziękowania dostawaliśmy, ale to, to jest, to jest whatever. Żeby pomóc, to tacy ludzie jak ja czują się lekceważeni przez takich polityków jak Wołodymyr Zełenski, który kurwa nie potrafi dziękuję wobec naszego narodu powiedzieć. Bo czuje, że co już mogliśmy dać, to daliśmy. Już nie mamy im więcej kurwa czołgów do wysłania, bo już kurwa wszystkie wysłaliśmy, więc nie trzeba się z nami liczyć. I jeszcze ktoś za chwilę powie, e, no tak, ale Rosja to wspólny wróg, bla, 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 albo że wszyscy pomagają. To nie jest tak, że wszyscy pomagają. Ameryka chce mieć zapłacone, a poza tym te wszystkie kraje, które pomagają, te silne, mocne kraje, te, te mocne gospodarki, oni będą odbudowywać tą Ukrainę. Tam się zakończy wojna i tam od razu kurwa z zachodu wszystkie firmy pojadą budować autostrady, odbudowywać domy. Tam kurwa hajs popłynie szerokim strumieniem i, i, oni, i oni w tym widzą swoją rekompensatę. Polacy, kogo, kurwa, kto dopuści Polaków? Kto kurwa dopuści Polaków tam? Jak tam już będą firmy kurwa niemieckie, francuskie, brytyjskie, amerykańskie, my to kurwa podwykonawcą będziemy kurwa jakiejś drogi dojazdowej. I tyle. Ja ogólnie uważam, że dobrym, dobre jest pomaganie ludziom, tym bardziej, tym bardziej jeśli chodzi o o nasz naród, który był bardzo pokrzywdzony przez to, że wszyscy, wszystkie narody dookoła patrzyły w drugą stronę, jak nam się krzywda działa. Więc my z moralnego punktu widzenia zrobiliśmy dobrze, z humanitarnego punktu widzenia zrobiliśmy dobrze, ale nie można bezwarunkowo, za darmo być kurwa frajerem do dymania. Po prostu nie można. To by nam teraz pomogło? Najprawdopodobniej NATO by nam teraz pomogło, nie? Ale to nie chodzi już o to, wiesz, ja rozumiem, że jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, tylko że to nie prowadzi do niczego dobrego, jeśli chodzi o, o taką geopolitykę. Trzeba, trzeba zło zwyciężać dobrem. Więc my jakby z, z tego, jakby jak wyjdziemy z tego, z tego założenia, że, y, że trzeba pomóc, jak komuś się krzywda dzieje, my bardzo dobrze zrobiliśmy. Ale też kurwa, do pewnego momentu, nie? Ta, altruizm i robienie się frajera to są dwie różne rzeczy. Więc no, na przykład do Barbera chodzę, to jest zakład ukraiński. Dobrze robią, to co mam tam nie chodzić? Nie jestem jakiś kurwa przyjechany, że będę, że będę y, ksenofobią się teraz y, wyróżniał. Zresztą kurwa, chyba większość barberów Ukraińcy prowadzą. Takie mam spostrzeżenia. Jak byłem ostatnio u losowego barbera, stary, na Złotej pięćdziesiąt coś tam w Warszawie, przed wywiadem u żurnalisty, to, to też to było ukraińskie. Nie, szpital ukraiński, chirurg mega git. No tak, dlatego mówię, ja nie mam nic do ludzi. Ja nie mam nic do szeregowych Ukraińców, którzy sobie tutaj żyją. Wiadomo, no znajdzie się jakiś debil, co będzie kurwa flagą bandery chodził. Znajdzie się jakiś debil, co będzie najebany, jechał samochodem. Znajdzie się ktoś, kto weźmie nóż, kurwa, i zadzia kogoś na ulicy. No znajdą się tacy ludzie, no kurwa, jak wleciało tu stary trzy miliony osób, czy ile tu przyjechało, to, to ileś będzie kurwa nienormalnych. No to, to w Polsce też jest ileś nienormalnych ludzi, e, którzy też robią wszystkie te rzeczy. Do nich nie mam problemu, bo to są ludzie, którzy kurwa koniec końców chcą żyć. Ich politycy są strasznymi chujami dla naszego narodu, strasznymi chujami. Przecież to jest kurwa dramat, to jest, to jest, to jest kurwa dramat. My, my jak cele takie kurwa ruchane w dupę się zachowujemy. I najgorsze jest to, że przez to, co robią ich politycy, cała ta złość, która się kumuluje w naszym narodzie polskim, kto potem tym obrywa? Obrywają ci kurwa, obrywa ta pani, co pracuje kurwa w Żabce i obrywa ten ziomek, który jeździ na Uberze. No bo też nie mamy jak wyrazić swojego kurwa niezadowolenia względem e, polityków z Ukrainy, bo oni mają nas w p***dzie, nawet by tego nie posłuchali, jakbyśmy im coś powiedzieli, nie? Jest taki, że Żeleńskiego chyba jako wyjebało, myślę, że z drugim Trumpem to nie respektuje naszej pomocy? No nie, no to oni tam, on tam nie jest kurwa nikim, no. Ileś heroicznych decyzji na pewno podjął. Historia po czasie oceni. Jest trochę na zasadzie, wiesz. Jest jedno zasadnicze pytanie, nie? Bo wyobraź sobie, na to wiele wskazuje, no ja nie wiem, jak to koniec końców się zakończy, bo nikt nie wie, kiedy się to zakończy, no ale powiedzmy, że za parę miesięcy Oby jak najszybciej ta wojna się zakończyła, ale wiązałoby się na przykład to z tym, że Rosja jakieś tam tereny od Ukrainy zabierze. I pojawi się kurwa jedno podstawowe pytanie. Jeśli na początku chciała te tereny zająć i wdrożyć do swojego kraju, oni się nie zgodzili, więc wypowiedzieli im wojnę, w sumie de facto bez wypowiadania wojny, i zginęło, nie wiem, milion osób. Żeby coś powiedzieć, z jednej i z drugiej strony pewnie coś w okolicach tego. To czy kurwa było warto, jeśli summa summarum te tereny zostały stracone? To też jest kurwa, też jest kurwa ciężki problem, nie? To jest ciężki problem, stary. Giga, giga, giga ciężki problem. Sądzę, przyznanie Orderu Białego, Orła Białego przez Dudę Zełenskiemu zasługiwał? Nie wiem, ja nie, ja nie ten. Ja nie siedzę w tych wszystkich symbolach i orderach. Nie mają dla mnie większego znaczenia. Nie wiem, kto jeszcze został tym obdarowany. To są jakieś, kurwa, wiesz. W moim mniemaniu, sorry, ale to są jakieś kurwa dyplomy, które sobie politycy nawzajem wręczają. I nie ma to większego przełożenia. Widziałeś, co BIEJAT napisała? No pewnie nic mądrego. Tydzień u prezydenta Nawrockiego. Droższy prąd, Ukrainka wypchnięta do pracy na czarno bez osiemset plus na dzieci, ale za to gorzała będzie tania. Nie no, no jest chora na głowę, no kurwa, no jakby... Możemy przestać jakby dawać przestrzeń, kurwa, w debacie publicznej, kurwa, ludziom niezrównoważonym. Kurwa, jest chora na głowę, no. Ale odpowiedzi, no kurwa, no nie chce mi się tego czytać, no jakby wiesz, no to jest kurwa psychiatryk, no kurwa, no. No misiu, no. Dobra, coś tu napiszę. A mógł normalnie dla niebinarnych wprowadzić i jakiś przedmiot. Czyż chcą podnieść akcyzę narko, to co napierdoli? No nie, nie, no prezydent upierdolił tą podwyżkę jak coś. To ty też nie zrozumiałaś. Ale to akurat mnie nie dziwi, Blondi. <laughs> Niebinarni dostali losowiaka na czoło? Niebinarni to się... Niebinarni to się powinni zdecydować, kurwa. Ja jestem prostym człowiekiem, kurwa. Płcie są dwie plus dwie zmodyfikowane. Jest kobieta i mężczyzna. No i czasami ktoś se odetnie, kurwa, siurka i czasami ktoś se przypnie siurka. I to już jest taki, wiesz, to już jest taki mężczyzna albo kobieta stuningowany. A jakieś tam, kurwa, inne rzeczy to ja tego nie rozumiem. I też jeśli chodzi o orientację, no to czasami ktoś ma, ktoś ma siurka i lubi dziurki, czasami ktoś ma siurka i lubi siurka, czasami ktoś ma dziurkę i lubi siurka i czasami ktoś ma dziurkę i lubi dziurki. No i jeszcze czasami tak też się zdarza, że ktoś ma siurka i lubi siurka i dziurki, albo ma dziurkę i lubi dziurki i siurka. To, to rozumiem, nie? Heteroseksualny, homoseksualny, biseksualny. A jakieś tam kurwa yy, poli chuj wie co, to ja kurwa nie wiem. Bo to już kurwa nie wiem, kto jest synem kogo, kurwa. Nie...
Sławek jest na emeryturze?
Tak.
To ten
To który kurwa jest synem kogo?
Nie rozumiem, nie rozumiem. Poli co? No jakieś kurwa poliamoryczne, chuje, stary, nie wiem. Poli to jest wielo, a mono to jest jedno. Czyli monoteista to jest, to jest osoba, która wierzy w jednego Boga. Politeista to jest osoba, która wierzy w wielu bogów. Monoamoryczny to będzie osoba, która kocha jedną osobę, a poliamoryczna to, że wiele osób. No jakby, no kurwa, no nie wiem, no jakiś burdel, no. To do monokonta zapraszamy. <laughs> A chuj, pójdę, śmiesznie to napisałeś, to idę do monokonta. <laughs> Do monokonta! Ja pierdolę, kurwa! Ja nienawidzę do monokonta! Jebany mono, monokąt, kurwa, monokąt. <laughs> A jak jestem dzieciolityczny, to znaczy, że lubię dzieci? Nie, to znaczy, że jesteś pedofilem, kurwa, i należy cię zastrzelić przez pierwszy uzbrojony patrol prewencji Policji Polskiej. Do polikonta, no to musiałbym do wielu kątów stać. No chętnie zobaczył debatę między tą Żukowską czy Biejat. A wiesz, że to się nigdy nie wydarzy? A powód jest bardzo prozaiczny. A czy Magdalena Biejat poza jakimiś swoimi chwilowymi odklejkami, to ona nie jest jakaś taka najgorsza. Żukowska jest k***a skończonym klaunem. Ale na przykład y, z Żukowską nigdy w życiu nie doszło do czegoś takiego, bo w całym tym swoim spierdoleniu, które ona prezentuje, ona rzeczywiście myśli, że ona ma rację. I to akurat to jest w jakiś sposób bolesne dla mojego ego, że ktoś taki jak ona, bo ja, ja rozumiem, jak takie, jak takie osoby działają. Ona by stwierdziła, że nie jestem godnym partnerem do rozmowy z nią i to jest naprawdę uwłaczające, bo to jest tak jakby, wiesz, to jest tak jakby ci dziecko k***a czteroletnie powiedziało, że nie jesteś wystarczająco silny, żeby z nim się siłować na rękę, więc nie będzie się z tobą siłować. No je, jest to, jest to dziwne, nie? No ja też mam bloka u Żukowskiej na X-ie. Miałem kiedyś dupę poglądach Biejat, fajnie się ruchała, ale po dwóch miesiącach ją zostawiłem, bo jeszcze chwilę bym tego słuchał i byłby cosplay Żyrandola grany. No, no jest coś takiego, jest coś takiego. Ja mam og- ogólnie ogromny żal do, do ludzi, którzy mają poglądy lewicowe, bo ja to powtórzę jeszcze raz, może nie wszyscy wiedzą. Mi to jest obojętne na koniec dnia, na kogo k***a głosujesz, ale głosuj chociaż na ludzi, którzy rzeczywiście, którzy rzeczywiście mają coś do wniesienia w twoim temacie, który jest dla ciebie ważny. I naprawdę, nawet po tej lewej stronie, wśród tych wielu świrniętych osób są ludzie, którzy, są ludzie, któ-, z którymi ja się nie zgadzam, ale których w jakiś sposób można szanować za ich wkład, za ich wiedzę, za ich determinację. Pomimo, że ja bym na nich nie zagłosował, to, to, to nie uważam ich za podludzi, nie? A bardzo często, a bardzo często i w pra-, po prawej stronie to się to samo dzieje. Naprawdę jest, jest tyle osób, których, których można posłuchać i nawet ja się z nimi nie zgadzam, ale oni t-, mają jasne stanowisko, wiedzą, co chcą powiedzieć, wiedzą, jak chcą żyć, wiedzą, jaki mają pomysł, a, a ludzie, kurwa, biorą i potem głosują na tych największych krzykaczów, na te największe spierdoliny, na tych ludzi, którzy, którzy realnie to są tacy głupio mądrzy bardzo często. I to jest takie, to jest zawód po prostu ludźmi. Coś tu o Zandbergu pisze. Ja z Zandbergiem praktycznie w niczym się nie zgadzam z tego, co mówi. Ale na pewno nie możesz temu człowiekowi y, zarzucić, że jest głupi, bo on nie jest głupi. On ma po prostu dla mnie dziwne postulaty, z którymi ja się nie zgadzam, których ja nie wyznaję. Ale nie powiesz, że ten człowiek jest głupi. Nie możesz tak powiedzieć. Na przykład Krzysztof Bosak. Krzysztof Bosak, stary, to jest osoba, która, która zawsze jest przygotowana, która, która pomimo tego, że, że wie, że się spotka z jakimś... No, z, powie jakąś niepopularną opinię, ale jeśli on w nią wierzy, to on ci ją powie. I tak jak mówię, ja, ja się nie zgadzam pewnie nawet z połową tego, co on mówi. Ja myślę inaczej. No ale nie, nie powiesz, nie, nie, no nie jesteś w stanie powiedzieć, że on jest głupim człowiekiem, bo nie jest głupim człowiekiem. Mogę jest głupi? Znaczy, no możesz napisać, że jest głupi, no ale, ale jakbyśmy, jakbyśmy wymyślili jakiś barometr, który by odzwierciedlał rzeczywiste odpowiedzi na pytania, kto jest głupi, kto nie jest głupi, to pewnie by wyszło, że on głupi nie jest, nie? Ja to muszę kiedyś posłem zostać. Tylko by mnie z każdej partii wyjebali. Bo jakby mi przyszedł Tusek, kurwa, albo Jarek powiedzieć, że to myślimy, a ja tak nie myślę, to ja bym tak nie zagłosował, nie? Nie. No chyba, że, no chyba, że by sprawili, że ja bym takim podjeżdżał na, żebym takim podjeżdżał do Sejmu na głosowanie. Jak słońce to cabrio. No. Tak. Tylko czarny. Jakby Jaro albo Tusek taki załatwił, ja pierdolę, jaki byłbym sztywny w poglądach. Mogę nawet zaprezentować. Jarosław! Polskę zbaw! Jarosław! Polskę zbaw! Opcja druga. Gosia! Gosia! Kochani, jedzmy Prince Polo! I tak bym opierdalał te Prince Polo. Mhm. Tak. Albo jakby Biedroń mi dał. To by tak. Lubię w dupę! Lubię w dupę! Lubię w dupę! Albo jakby Grzesiu, jakby Grzesiu dał. Mm. No wiecie, mm, ja nie jestem antysemitą, jestem judeorealistą. A Izrael to jest lotniskowiec Europy na Bliskim Wschodzie. Tak, więc ja naprawdę, ja naprawdę jestem gotowy. Jeszcze bym coś o Żydokomunie powiedział i Eurokołchozie. A jak Madzia da? Nie, no Madzia nie da. Madzia nie da. Madzia by nie dała i ja powiem, ja powiem dlaczego. Bo jak popatrzysz na Madzię, na Madzię Biejat, to ona tą piersią Polski nie wykarmi, to po pierwsze. I z tego na Ferrari też nie będzie. Więc, yy, więc ona bardziej by zabrała, niż dała. U Madzi minimalnie zabrakło budżetu. <laughs> Ja pierdolę! Idziemy do więzienia! Nie no, widzowie, tam naprawdę trzeba by było bardzo dużo zdywersyfikować z K P O. Nie, naprawdę, ja mogę stać w kącie, ja mogę stać w kącie, ale to jest jedyna rzecz, która stanie. Naprawdę, naprawdę tam musi dojść do dywersyfikacji, no. Musi dojść. <laughs> Tak, nie no, macie to, to, to tak, no to powinien, to powinno wpaść za... Nie no, dobra, już cicho, bo za chwilę k***a, będzie, że nienawidzimy kobiet. A ja, to nie jest tak, że ja nienawidzę kobiet. Tą kobietę tutaj, tą, tą kocham na przykład. Ja nie wiem kurwa kto to jest, ale ją kocham. No. O! O! O!
La, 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 olbrzym idzie. La, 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 la. La, la, olbrzym idzie. La, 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 la.